Z Ewangelii według świętego Jana. Po jego wyjściu rzekł Jezus: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym i to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, tak i teraz wam mówię. Dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali. Tak jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Potem wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali.
Może najpierw uświadommy sobie kontekst tych słów, które skierował do nas Pan Jezus. Uświadommy sobie, że właśnie to już jest ostatnia wieczerza. Apostołowie przygotowali tą ostatnią wieczerzę. Było umycie nóg przez Pana Jezusa. Było tłumaczenie Pana Jezusa, jak sobie nawzajem posługiwać. Apostołowie, wydaje mi się, że już chyba czuli, że ta wieczerza z Mistrzem nie zakończy się tak jak inne paschy, że będzie w tym coś wyjątkowego. Już czuli pewnie ten dreszczyk emocji, ciarki na plecach, tajemnicę, która powoli przed nimi się otwierała. Oni byli tak bardzo na tym skupieni właśnie, że nawet nie, nie zauważyli tego, że Pan Jezus wskazał zdrajcę. Wskazał tego, który miał go zdradzić. Na to nie zwrócili uwagi. I właśnie Judasz wyszedł i wtedy Jezus skierował do apostołów bardzo ważne słowa.
Mowa pożegnalna rozpoczyna się od słów po jego wyjściu rzekł Jezus, czyli po wyjściu Judasza Jezus do apostołów rozpoczyna swoją mowę pożegnalną. Mówi o tym, że zostanie otoczony chwałą i że Bóg w nim zostanie otoczony chwałą. Przez to, że Jezus Chrystus w swoim posłuszeństwie Bogu Ojcu przyjmuje to, co Bóg ma dla niego przygotowane, posłusznie idzie na krzyż, wie, że będzie znosił wielkie cierpienia. Przez to, że bez zająknięcia to robi, oddaje też chwałę Bogu Ojcu.
Jest w Ewangelii zdanie: dzieci, jeszcze krótko jestem z wami, będziecie mnie szukać. Pan Jezus zwraca się do grupy apostołów, dorosłych, dojrzałych mężczyzn i dzieci. Jest to czułe zwrócenie się. Pan Jezus zwraca się jako ten, który jest odpowiedzialny za tą grupę, jako, jako rodzic, który wyjeżdża, gdzieś opuszcza dzieci i zostawia im kon- konkretne wskazówki, bardzo konkretne polecenia. Będziecie mnie szukać. Czy Pan Jezus, Pan Jezus tak zwraca się do apostołów? Ale czy Pan Jezus tak może zwrócić się do nas? Będziecie mnie szukać? Czy może tak zwrócić się do Ciebie? Będziesz mnie szukać? Czy Ty będziesz szukać Jezusa, kiedy zawirowania życia zdejmą Ci Go sprzed oczu?
Następny werset to y, totalna rewolucja. Jezus y, mówi, że daje nowe przykazanie, byście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Do tej pory było tak, że Żydzi mieli swoje sześćset trzynaście y, przykazań, y, całe prawo, według którego postępowali, było bardzo rygorystyczne, a Jezus mówi tylko o jednym. Mówi o miłości, że to jest najważniejsze i naj, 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 najważniejsze prawo, do którego powinni się jego uczniowie stosować. To jest najważniejsze przykazanie. Wypełniając to przykazanie, wypełniamy wszystkie inne. Jeżeli będę naprawdę kochał drugą, drugą osobę, drugiego człowieka, to będę dla niego czynił wszystko to, co najlepsze, będę czynił dobro, będę unikał zła.
Potem wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Wzajemna miłość ma być warunkiem bycia świadkiem Jezusa. Wzajemna miłość ma wyróżniać uczniów Jezusa. Temperamenty osobowości są różne, ale wszystkie są ukierunkowane na miłość i jej służą. Mark Twain powiedział, że Chrystus, żyjąc w naszych czasach, na pewno nie chciałby być chrześcijaninem. Patrząc dookoła, wydaje się nam, że jest mało chrześcijaństwa w chrześcijanach. Czy my poddajemy się temu narzekaniu? Czy staramy się właśnie nad tym pracować, coś z tym zrobić?
Nasza wspólnota, Diecezjalna Szkoła Nowej Ewangelizacji Świętych Cyryla i Metodego w Bielsku-Białej, realizuje przykazanie miłości poprzez prowadzenie modlitw uwielbienia, poprzez mszę z modlitwą o uzdrowienie, poprzez prowadzenie kursów, posługę w parafii na rekolekcjach, modlitwę wstawienniczą. Są tego różne formy, ale także pomagamy konkretnie, konkretnym osobom. Chociaż sytuacja na przykład mojej koleżanki, pedagoga bielskiej szkoły, która dała informację, że jest rodzina w potrzebie i bardzo szybko zebraliśmy potrzebne rzeczy dla tej rodziny. Oni mogli um, normalnie funkcjonować. Pomagamy konkretnym rodzinom, pomagamy hostelowi w Wapienicy. Tak realizujemy też to przekazanie. I oczywiście wspieramy się wzajemnie.
Chcielibyśmy na koniec zaproponować Ci coś. Zastanów się, czy osoby, z którymi Ty żyjesz, z którymi Ty się spotykasz na co dzień, mogą, patrząc na Ciebie, powiedzieć, że jesteś uczniem Jezusa. Czy to po Tobie widać, po Twoim życiu, po Twoich czynach? A jeżeli nie, to jak możesz to zmienić? Miłość wzajemna, o której mówi Jezus w dzisiejszej Ewangelii, dotyczy nas wszystkich. Możemy ją doskonale realizować we wspólnocie, ale jak najbardziej również w rodzinie. Nasza mała córa w doskonały sposób uczy nas właśnie tej miłości. Delikatności, czułości, wzajemności, ofiary z siebie. Tak samo nasze bycie małżeństwem też tego wymaga od każdej z, ze stron, od Kasi i ode mnie. Też musimy bardzo dużo z siebie dawać dla drugiej osoby, bo miłość doskonała jest tak naprawdę bezwarunkowa.